Dzień dobry, jestem Marta Nadratowska i zapraszam Cię do praktyki 6 winias, które pomogą Ci się zregenerować po treningu, pomogą Ci w dniach kondycyjnych zamiast treningu. Zapraszam. Siądź wygodnie na piętach albo w siadzie skrzyżnym. Połóż sobie dłonie na dolnych żebrach. Delikatnie wycofaj brodę, tak żeby korona głowy była nad kością ogonową i spokojnie przy zamkniętych oczach bądź otwartych wdychaj do żeber nosem. Rozchylaj je na boki, czuj, jak wtulają się w dłonie i wydychaj, czuj, jak żebra się zbliżają do siebie i opadają w stronę miednicy. Możesz zamknąć oczy właśnie. Wdech, rozchylanie żeber, wydech, zbliżanie i opadanie w stronę miednicy i kilka takich oddechów. Tak, żeby przenieść uwagę na wdech, na wydech. Czuj oddech w dłoniach. Skup się na tym, nie myśl o niczym innym. Interesuje Cię tylko jeden bodziec. Wdech i wydech. Interesuje Cię oddech. Twarz spokojna, nienapięta. Powolutku otwórz oczy. Przejdź do klęku podpartego. Ustaw sobie nadgarstki pod barkami, kolana pod biodrami. I spokojnie zacznij ruch od stóp. Z wdechem podwiń palce stóp, zrotuj miednicę, wygnij się do tyłu, delikatnie unieś koronę głowy do nieba, do sufitu, rozszerz barki, dociśnij kciuki, rozszerz palce dłoni. Tu jest wdech. Z wydechem wciśnij łagodnie wierzchy stóp, zrotuj kość ogonową w dół, zaokrąglij się i opadnij głową do mostka. Popatrz na pachwiny. Z wdechem podwijasz palce stóp, rotujesz miednicę, wyginasz się łagodnie do tyłu, rozchylasz barki, dociskasz kciuki. Spokojna twarz. I z wydechem wciskasz wierzchy stóp, rotujesz kość ogonową w dół, zaokrąglasz się, puszczasz głowę, rozluźniasz szyję. Z wdechem podwijasz palce stóp, wyginasz się łagodnie do tyłu, pozycja krowy. I z wydechem pozycja kociego grzbietu. Możesz jeszcze zsunąć na końcu wydechu bioderka do pięt. I z wdechem ponownie pozycja krowy.
Wydech, koci grzbiet. I na końcu wydechu bioderka do pięt. Wdech, krowa, powoli, przy zamkniętych bądź otwartych oczach. I wydech, koci grzbiet i bioderka do pięt. I jeszcze raz. I teraz z wdechem, jak wrócisz do pozycji krowy, to ustaw neutralnie plecy, połóż wierzchy stóp, jeszcze popraw dłoń, rozczapiesz paluszki, dociśnij wszystkie nasady palców. Puść łagodnie głowę w dół i z wdechem zaokrąglij plecy, a na wydechu bokiem żeber przejdź do wklęśniętych pleców, zginając łokcie, a drugim bokiem żeber wdech do zaokrąglonych. Spróbuj pokręcić, puszczając swobodnie głowę tułowiem koła. Wdech się zaokrąglasz, a z wydechem się łagodnie zapadasz. Kręcisz jakby wokół osi ciała, tą osią ciała jest oś przechodząca teraz przez spojenie łonowe i pod tą osią kręcisz kółeczka. Wdech nad osią, wydech pod osią. Czujesz masowanie bocznych żeber, przednich, tylnych. Możesz wzdychać, ziewać swobodnie tutaj, a potem wracać do łagodnego wdechu, wydechu nosem. Zmień kierunek, pokręć chwilę w drugą stronę. Ożyw żebra. Poczuj, jak masujesz brzuch, łopatki. Czy to jest ulga dla pleców? Jak to czujesz? I powolutku się zatrzymaj, neutralnie ustaw plecy, zrób wdech i na wydechu skręć prawą rękę pod lewą, wierzchem dłoni, przesuwając się po macie, aż osuniesz bark bok głowy i z wdechem wróć nadgarstkiem pod bark, rozczapiesz paluszki. Z wydechem druga strona, wierzchem ręki suniesz po podłodze, skręcasz może bark pod bark, brodę do góry, do barku i wdech wracasz. Ważne, żebyś sunął, sunęła, dociskaj wierzchy stóp, trochę ciężaru przenieś na nogi, żeby nie osuwać się za dużą ilością ciężaru na ręce, na bark. Dociskaj wierzchy stóp. Pracujesz w barkach, pracujesz w rękach, w kręgosłupie, ale jednocześnie wiesz, co się dzieje ze stopami. Jesteś świadomy, świadoma tego, co się z nimi dzieje. Wydech, skręt i wdech, powrót. Kilka razy na stronę.
Jak wrócisz z wdechem, to teraz powolutku z wydechem wystaw sobie prawą nogę do przodu. Czyli wdech, naciskasz rękoma na podłogę, wydech wystawiasz do prawej krawędzi maty, piętą przed kolano, nadgarstki masz na linii pięty, rozczapierzasz palce dłoni. Jeśli potrzebujesz zamienić dłonie w piąstki, żeby wzmocnić nadgarstki, też możesz to zrobić. A jak można, to dłonie całe na podłodze. Doklejasz kolano do ramienia i teraz próbujesz z wdechem koci grzbietów krów. Wdech, pozycja krowy i wydech, koci grzbiet z nogą w wykroku. Wdech, nie ruszasz prawym kolanem, ruszasz miednicą, kręgosłupem, głową. I wydech, miednica, kręgosłup, głowa. Wdech, wydłużasz brzuch, wydłużasz spód prawego uda. I wydech, skracasz brzuch, skracasz udo. I jeszcze raz wdech. I wydech. I neutralnie ustaw kręgosłup. Z wdechem wznieś prawą rękę, rozciągnij obręcz do nieba, do sufitu. Wyciągnij rękę i opuść z wydechem. Z wdechem druga ręka łagodnie do góry, rozciągnij obręcz i opuść z wydechem. Powoli odłóż dłoń, potem wznieś drugą rękę, wdech. Wydech, opuść. Tak kilka razy. Przez zgiętą rękę do pionu wdech i przez zgiętą rękę w dół wydech. I jeszcze raz. Spokojnie porusza się szyja. Wiesz, jak się porusza. Porusza się łagodnie. I powoli opuść ręce. I teraz pochyl biodra, otwórz klatkę piersiową, łagodnie wznieś głowę i wydech, cofnij bioderka, możesz oderwać przód stopy, puść głowę. I wdech do pochylenia bioderek, do otwarcia łagodnego klatki piersiowej i wydech do wycofania bioder, do oderwania może przedniej stopy, prostując ile możesz prawą nogę. Wdech i wydech. Miękko w twarzy, miękko w szczęce, aktywne dłonie, zapierający się wdech, odpychający się wydech. I powolutku, jak wrócisz do neutralnego ustawienia w pozycji, to wycofaj sobie prawą nogę łagodnie i na chwileczkę osiądź w pozycji dziecka. Siądź na piętach, rozszerz kolana, wdech, rozszerz ręce, połóż łokcie, wydech, połóż czoło. Zostań na wdechu, rozszerzając łopatki. Na wydechu rozmiękcz brzuch. Wdech, poczuj lekkość w plecach, a wydech dociąż tułowiem uda, łokciami podłogę, czołem podłogę. Wdech, szeroko plecy I wydech, miękko opadasz ciężarem ciała. Jeszcze jeden wdech. I wydech. I z wdechem powolutku sobie wróć do klęku podpartego. Ustaw dłonie, rozczapiesz paluszki, dociśnij wszystkie nasady palców. Zrób wdech, naciśnij rękoma na podłogę i z wydechem wystaw lewą nogę do przodu piętą przed kolano. Nadgarstki na linii pięty, ręce po wewnętrznej stronie nogi, doklejone kolano do ramienia i tu też zapierasz się dłońmi, wdech, wydłużasz spód tułowia, łagodnie unosisz głowę, tak żeby nie zacisnąć za bardzo szyi. Wydech, kość ogonowa w dół, zaokrąglasz się, opuszczasz głowę. Wdech, wydłużasz tułów, wydłużasz udo, lewe u spodu i wydech, skracasz brzuch, skracasz udo. Wdech, poczuj, jak za ruchem tułowia idzie ruch spodu lewej nogi. Wdech, zagłębiają się łopatki. Wydech, rozdzielają się łopatki. Jeszcze wdech i wydech. I neutralnie ustaw plecy. Z wdechem wznieś jedną rękę, rozciągnij obręcz barkową i z wydechem opuść w to samo miejsce. I z wdechem druga ręka. Wydech w dół. Wdech, wznios. Wydech, opadanie. Przez zgiętą wdech do pionu. I przez zgiętą w dół. Wdech, rozciągnij rękę, rzeczywiście czuj, że suniesz do sufitu ręką. I wydech, opuszczaj. Jeszcze raz. Jedna ręka, wdech, wydech. Druga, wdech i wydech. I teraz z wdechem kolejnym pochyl bioderka, otwórz klatkę piersiową, otwórz prawą pachwinę i wydech, wycofaj bioderka, możesz oderwać przednią stopę, puścić głowę, doprostować trochę lewą nogę. Z wdechem pochylenie bioderek, wydech, wycofanie ich. Puść głowę, wdech, łagodnie unosisz głowę, a wydech, łagodnie ją opuszczasz. Żadnych szybkich ruchów szyją.
I powolutku, neutralnie ustawiasz się w pozycji, nie pochylasz, nie cofasz. Wycofujesz lewą nogę i na chwileczkę osiadasz w pozycji dziecka. Łączysz paluchy, rozszerzasz kolana, osuwasz bioderka do pięt i wdech, rozsuwasz ręce, kładziesz łokcie, kładziesz czoło. O, możesz westchnąć, możesz ziewać swobodnie. Czuj, jak osiadasz, jak opadasz. Rozluźnij się w karku, w podstawie czaszki. Osiądź tułowiem, łokciami, czołem. Spokojne wdechy, wydechy. Z kolejnym wdechem. Łagodnie się podnieść do pozycji krowy, podwiń palce stóp i wydech z tego przejdź do psa z głową w dół. Wycofaj biodra, aktywnie odpychaj się od dłoni, zgięte kolana, uniesione pięty, puść głowę w stronę międzyramion, nie wciskaj jej tam, po prostu ją opuść. I powolutku wydech, jedna noga się prostuje, druga się zgina, pięta opada do podłogi, prostej nogi, nie musi dotknąć może. Wdech, odrywamy piętę. Z wydechem druga pięta w dół, przeciwna noga się zgina i wdech, odrywamy piętę. Czyli taki drepczący pies z głową w dół. Powoli pięta w dół, wydech, wdech oderwana. Zauważ też, czy poczuj raczej, co się dzieje w barkach, rozszerz je, rozchyl łopatki, szeroka obręcz barkowa. Wydłużasz sobie jeden prostownik grzbietu naprzemiennie z drugim. Wydłużasz kręgosłup i naprzemiennie tyły nóg. Jak się zmęczysz, też zawsze możesz opaść do pozycji dziecka. Odpocząć. I z tego powolutku kucnij. Ułatwione kucanie, palce stóp na zewnątrz, pięty do środka i sprawdzam, na ile jestem w stanie opaść biodrami bez odrywania pięt. Jeśli nie jest to możliwe, pięty łagodnie oderwane, ręce szerokie, puszczam głowę do międzyramion, rozluźniam szyję, mięknie mi brzuch. Puszczam swobodnie głowę. Mogę zrobić ruch na nie, łagodnie na tak, sprawdzić, że w szyi jest miękko. Jak jest łatwość, stawiam pięty.
Wchodzę na krzyż, zginając łokcie, patrzę w stronę mostka. Wdech, łagodnie spoglądam na sufit. I wydech, łagodnie przechodzę na krzyż, spoglądam na biodra, na mostek. Jeszcze wdech, unoszę klatkę piersiową i z wydechem odpycham się od dłoni, od stóp i łagodnie podnoszę do góry bioderka, ile mogę. Wdech i opuszczam. Patrzę na biodra. Wydech do góry i wdech w dół. I jeszcze raz wydech i wdech. I ostrożnie kładę się na plecach. Pomagam sobie rękoma, sekuruję się. Przyciągam sobie nogi do boków żeber i bujam się łagodnie na jeden, drugi prostownik grzbietu. Bujam się na głowie. Jeśli potrzebujesz, zawsze możesz coś sobie podłożyć pod głowę, żeby wydłużyć tył szyi, jeśli głowa się odchyla. Ruchy na boki. Mogą być też ruchy okrężne kolanami. W jednym kierunku kręcę, masując kolistym ruchem i styk krzyża z lędźwiami i lędźwi z piersiowym. Masuję łopatki, troszkę pośladki. I w drugą stronę odkręcam. Mogę zamknąć już oczy. O, wydać odgłosy, a potem wrócić do łagodnego, regularnego oddechu nosem. I powolutku jeszcze mogę sobie ułożyć nogi razem w Baddha Konasanie, rozłożyć ręce swobodnie po bokach tułowia, wykręcić wnętrza rąk do góry, luźne barki, ciężkie, luźne pachy i mogę się jeszcze przez chwilę pobujać na pośladkach. Na jeden, na drugi, lekko skręcam talię, masuję o twardą matę pośladki. I na koniec jeszcze mogę wznieść do góry bioderka, wydech, odemknąć pachwiny, wydłużyć brzuszek, otworzyć mostek i z wdechem przez zaokrąglone plecy kręg po kręgu opaść, rozmiękczyć uda, pobujać się znowu na pośladkach miękkich i zostać tak. Jeszcze kilka oddechów, a potem wysunąć sobie nogi do szawasany.
Potem wysuwam jedną nogę, wysuwam drugą. Rozluźniam ciało, opadam z każdym wydechem bardziej. I tak jeszcze kilkanaście, jak potrzebujesz, kilkadziesiąt oddechów. Jeśli czujesz, że już chcesz się rozbudzać, to możesz to zrobić przez przeciąganie się. Jak potrzebujesz, zostań dłużej w szawasanie. O. I powoli, wracając rękoma przez zgięte kolana, przekręć się przez bardziej bądź mniej oczywisty bok. Tak, żeby odpychając się rękoma wstać. I bardzo Ci dziękuję za sesję. Zapraszam do następnej.